Dominik Durnia dla MMA Rocks, a ze mną jest Paweł Radziewicz po pierwszej przegranej zawodowej walce. No to zacznijmy od tego, jak się czujesz właśnie, z racji, że to pierwsza przegrana.
Czuć tą gorycz porażki niestety, ale to chyba jest bardzo ważne, to trzeba wyciągnąć wnioski z tego i tak ciśniemy dalej, nie ma co. Kacper okazał się lepszy, z mojej strony dla niego wielkie gratulacje. To jeżeli mogę podsumować moją gorycz porażki.
A nie zadziwiło cię to, że Kacper sprowadzał cię do parteru? Gdzie wiadomo, że ty jesteś bardzo niebezpieczny, wszystkie wygrane przed czasem właśnie w parterze twoje.
Tak, wszystkie wygrane przed czasem, chociaż wolę uderzać, boksować, a zawsze kończę w parterze, tak wyszło. Kacper naprawdę zaskoczył mnie świetną kontrolą na górze, kiedy cokolwiek próbowałem zrobić sobie miejsca, żeby go przerzucić, sweepnąć, dostawałem uderzenie w to miejsce, czyli tak szczerze cały czas kontrolował tą walkę, gdzie chciałem miejsce, tam dostawałem uderzenie, co tak szczerze mnie tym hamował. Próbowałem dokleić, próbowałem, żeby ta walka się podniosła, chciałem troszeczkę w tej walce podboksować, chciałem troszeczkę pouderzać. Niestety nie zawsze idzie wszystko po myśli.
A ten trójkąt rękoma w stójce w pierwszej rundzie i potem w parterze, czy tam czułeś zagrożenie, czy on był dość luźny?
Zagrożenia nie czułem, ale wiedziałem, że to jednak jest moment, to jest jednak sekunda, Kacper wygrywa walki przez także duszenie trójkątne, też rękami, gilotyny. Więc po prostu nie chciałem do tego zrezygnować, znaczy odpuścić tego. Chciałem cały czas być kontrolować, żeby jednak nie przesunął tej ręki lepiej, żeby nie dopiął tego duszenia. Czułem tam luz, ale po prostu wolałem przetrwać, niż po prostu spróbować wyjść i żeby on mnie dopiął tę rękę, więc jednak chciałem to zabezpieczenie mieć.
W drugiej rundzie był taki moment, kiedy udało ci się, to tobie się udało być z góry, tam chwilę później Kacper odwrócił pozycję, ale jak już odwróciłeś, to czułeś, że możesz właśnie wyrównać losy tego pojedynku i dojść do dogrywki?
Tak, tak szczerze chciałem dogrywkę. Czułem tlen, czułem jeszcze tą energię, więc marzyłem, tak można powiedzieć, że marzyłem, żeby nie ta dogrywka. Chciałem uciekać z parteru, choć zawsze w parterze, jak już mówiłeś, kończyłem. Chciałem tym razem uciekać z tego parteru. Chciałem, żeby ta walka się jak najszybciej podniosła. Nawet nie chciałem z góry uderzać, tylko chciałem, żeby to cały czas być w dalekim dystansie i boksować, wchodzić, mocne zwarcie, mocne wymiany. Było jak było.
Cała praktycznie sala kibicowała tobie, słyszałeś ten doping?
Pewnie, że tak, za to oczywiście wszystkim dziękuję, którzy to będą oglądać. Doping naprawdę był świetny, dziękuję za tą wiarę, za wsparcie wszystkich ludzi. Dziękuję też, od razu zacznę od podziękowań, dziękuję też trenerowi Wojtkowi, który tak szczerze przyprowadził nasze przygotowania do dzisiaj, ludziom, którzy mnie wspierali. Wszyscy wiedzą tak szczerze, komu dziękuję i tyle mogę powiedzieć.
No, mimo przegranej widzimy, że to, znaczy powiedziałeś na początku, że jest ta złość, że gorycz porażki czujesz, ale jesteś jednak uśmiechnięty, dość radosny, to powiedz, jakie są teraz twoje najbliższe plany i gdzie będziesz chciał się odkuć po tym przegranej?
Moje najbliższe plany to już są za 2 tygodnie na PLMMA 51, które odbędzie się w Kaliszu. Tam będę miał następną walkę z Tomkiem Stolczyńskim, o ile nie przekręciłem jednej literki w nazwisku.
I tak szczerze tam liczę, że wrócę podwójnie. A co do takiego mojego uśmiechu, musi on być, bo to jednak jest sport. W sporcie ludzie okazują się lepsi, gorsi. To był dzień Kacpra, ja mu gratuluję z tego i mam nadzieję, że jeszcze się z nim spotkam.
A tutaj masz właśnie takie lekkie rozcięcie na łuku brwiowym, trochę innych ran. Nie boisz się, że jednak może się okazać, na przykład nie, jak pójdziesz do lekarza, że nie możesz walczyć za te 2 tygodnie, czy to raczej jest już postanowione, że na pewno zawalczysz?
Na pewno zawalczę, ja zawsze mówię, że jestem niezniszczalny, tego się trzymam, się tym nakręcam i tak po prostu jest.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo za wywiad. Oczywiście gratuluję dobrej walki, mimo że przegranej. Mam nadzieję, że jak najszybciej wrócisz na zwycięskie tory.
Piękne dzięki. Dzięki.